Cześć! Druga część przyimków z Dativ. Posłuchaj. Pierwszy to zu w znaczeniu do kogoś. Na przykład zu meiner Freundin, do mojej koleżanki. Drugi to seit, od jakiegoś czasu w przeszłości. Na przykład seit einer Woche, od tygodnia. Trzeci to nach w znaczeniu po, na przykład nach dem Mittagessen, po obiedzie. Pamiętasz, że dativ w liczbie pojedynczej od męskiego i nijakiego to dem, einem, meinem, od żeńskiego to der, einer, meiner, w liczbie mnogiej to den, brak nieokreślonego i meinen. Zapamiętaj. I zagadka, jak powiesz od miesiąca. Zapisz tutaj. Koniecznie zapisz tę rolkę, bo już nigdy nie pomylisz tych przyimków.